Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał związany pośrednio z budową Centralnego Portu Komunikacyjnego, czyli możliwe, że największą inwestycją w historii Polski. Przybliżę informację o tym, że spółka CPK dostała pierwsze pozwolenie na budowę. Konkretnie chodzi o realizację tunelu kolei dużych prędkości w Łodzi. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie portal samorządowy.pl pod tytułem Budowa tunelu kolei dużych prędkości ruszy już w 2023 roku. Autor artykułu nie podpisał się. Oraz artykuł na stronie polskieradio24.pl pod tytułem CPK z pierwszym pozwoleniem na budowę w historii. Chodzi o tunel kolei dużych prędkości w Łodzi. Autor również się nie podpisał. Jak poinformowała spółka CPK, Centralny Port Komunikacyjny dostał pozwolenie na realizację tunelu kolei dużych prędkości w Łodzi. W 2023 roku rozpocznie się wzmacnianie fundamentów Łódzkiego Domu Kultury nad planowanym tunelem. Spółka CPK otrzymała pozwolenie na budowę związane z realizacją swojego najbardziej zaawansowanego projektu, czyli tunelu kolei dużych prędkości w Łodzi. Chodzi o pracę przy wzmocnieniu fundamentów Łódzkiego Domu Kultury na zachód od dworca Łódź Fabryczna. Roboty powinny ruszyć w pierwszej połowie 2023 roku. Jak przekazuje prezes spółki CPK Mikołaj Wild, którego wypowiedź czytamy na portalu polskieradio24.pl. To jest bardzo dobra wiadomość dla pasażerów. To pierwsze pozwolenie na budowę w historii projektu CPK. Ten tunel to kluczowy element przygotowanej przez nas trasy kolei dużych prędkości między Warszawą, CPK, Łodzią i Wrocławiem. To także inwestycja, która wspólnie z realizowaną obecnie w Łodzi przez PKP PLK budową tunelu podmiejskiego pozwoli znacznie lepiej i zgodnie z przeznaczeniem wykorzystać dworzec Łódź Fabryczna. Tunel CPK będzie rozpoczynał się pod budynkiem Łódzkiego Domu Kultury po zachodniej stronie dworca Łódź Fabryczna. W tym rejonie powstanie komora wydobywcza dla automatycznej tarczy drążącej TBM. Potem ruszy budowa komory startowej na Retkini, a następnie budowa tunelu kolejowego. Szybkie pociągi będą zatrzymywać się na dworcu Łódź Fabryczna. Wyjście tunelu na powierzchnię przewidziane jest na południowy zachód od Łodzi Kaliskiej, w okolicach osiedla Retkinia. Dalej trasa poprowadzi w stronę Sieradza, za którym planowane jest rozwidlenie w stronę Poznania i Wrocławia. CPK przygotowuje budowę 10 kolejowych tras prowadzących z różnych regionów Polski do Warszawy i nowego lotniska. W sumie to 30 zadań inwestycyjnych i prawie 2000 km nowych linii kolejowych, które mają zostać zrealizowane do końca 2034 roku. Inwestycja CPK jest bardzo wielkim przedsięwzięciem. Jeżeli chcecie materiał o całym tym projekcie, to proszę napiszcie to w komentarzu. Tunel szybkiej kolei to wyłącznie mała część całego wielkiego planu. Jest wiele głosów za inwestycją oraz wiele zdań odrębnych. Ze swojej strony mogę powiedzieć, że w materiale o CPK postaram spiąć wszystkie informacje, które są dotychczas dostępne w całość i Państwu je przedstawić oraz zawrę opinię za i przeciw temu projektowi. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i wynagrodzicie go łapką w górę oraz subskrypcją kanału. Pozdrawiam i do usłyszenia.